Cześć, dzień dobry. Witamy już w piątym odcinku PozTechTalks. Dzisiaj będziemy rozmawiać o środowisku deweloperskim, o tym, jak startujemy projekty, od czego zaczynamy, co, jakie dobre praktyki na początku sprawiają, że ten projekt później ma szansę dobrze się rozwijać. Ok, mówimy tutaj o środowisku deweloperskim, na którym oczywiście składają się te różne narzędzia wokoło i tak dalej, ale składają się też na to takie przyziemne rzeczy jak edytor. I to też jest oczywiście jakaś tam preferencja, którą, którą mamy.
Mhm.
No właśnie, jakie edytory wy na przykład wybieracie, zespoły, w których pracujecie, firmy wybierają, czy macie jakieś swoje konkretne wybory, które się trzymacie przez lata, czy eksperymentujecie? To jest taki ciekawy temat.
No ja mam tak, że na studiach się już zakochałem w JetBrainsie i, i tak jakikolwiek, z jakimkolwiek językiem mam kontakt, no to tego JetBrainsa jakoś używam. Nawet jak tam jakaś chwilowa przygoda z C-Sharpem, to, to Ridera sobie za, zainstalowałem i, i tak zostaje. Nie wymuszamy, kto ma czego używać w firmie. Może trochę tak powiedziałbym pośrednio, bo po prostu w momencie, kiedy ktoś chce JetBrainsa, to mu go kupimy. <laughs> Jak coś co innego, no to już sobie oczywiście sam załatwię. Większość i tak wybiera V S Code'a, jeśli chodzi o, o drugą rzecz.
A to jest ciekawe, bo, bo jakby u nas jest tak samo, że jakby mamy tę całą paczkę tam licencyjną JetBrainsową, natomiast mam wrażenie, że starsi programiści jakby preferują tam WebStorma i, i rozwiązania JetBrainsowe, ale w tej chwili chyba większość ludzi V S Code'a jednak używa, przynajmniej u nas.
Nie?
Jak widzę, że...
Wydaje mi się, że dlatego, że V S Code jest darmowy i ludziom, którzy pracują nieprofesjonalnie, się już zdążą
Dużo, no. No tak, już się nauczyli w domu, nie?
Okej, masz rację, że dla prywatnego
przyzwyczaić.
Mm.
użytku i, i tak, prywatnego użytku i tak dalej, no może być bardziej popularny po prostu, nie? Też dużo tutoriali jest chyba, czy jakichś materiałów w internecie pokazujących właśnie V S Code'a, dużo materiałów jest dookoła V S Code'a.
Mhm.
Znaczy ja, ja troszkę też używam V S Code'a, jak na przykład otworzyć jakieś ogromne pliki <laughs> JSON albo coś, to V S Code jest dużo lepszy, nie?
Okej.
No, jest dużo szybszy do takich drobnych rzeczy, ale na co dzień to, to PyCharm all
Mhm.
Y, U nas jak ludzie dołączają, to y, staramy się im przekazać informację, że mogą używać dowolnego systemu operacyjnego, Windowsa, Maca, Linuxa, ale domyślnym jest Linux,
the way.
Mhm.
więc jak ci coś nie działa w projekcie pod Linuxem, to jest wina twojego zespołu.
Mm.
Jak coś ci nie działa w projekcie pod Windowsem, to jest twoja wina.
<laughs> No tak.
No trochę tak jest.
Um, I jeżeli chodzi o edytory, to znowu mamy tak, że y, robimy rekomendacje albo właśnie WebStorm, albo PyCharm, albo, mm, albo V S Code, tak?
Mm. A próbują, sorry, próbują rzeczywiście ludzie was stawiać ten projekt na Windowsie, bo no W S L jest jedyną opcją, ale to i tak średnio tam.
Ale znaczy ja, ja w domu pracuję, z domowego pracuję na Windowsie i mi działa.
I stawiasz Dockera sobie na tym, na W S L-u.
Tak, tak, tak. Bez problemu wszystko.
<laughs>
Tak. Choćby, anyways, wracając do edytorów, Znowu, dajemy, dajemy opcję albo, albo JetBrains, albo V S Code. To są dwie, dwa defaulty, które są bezpieczne. Możesz korzystać z Vima, jeżeli chcesz, ale to jest już twój wybór i będziemy oczekiwali, tak, i będziemy oczekiwali, że skonfigurujesz sobie go tak, jakbyś pracował z innymi edytorami, nie?
Mieć wyjście.
Okej.
Jest plugin do Vima, do JetBrainsa.
Jest, wiem o tym. Um, natomiast to, to, co jest ważne, szczególnie w przypadku właśnie na przykład no, nowych programistów, którzy nie mają komercyjnego doświadczenia, często nie rozumieją, co taki edytor może im dać.
Mhm.
Na przykład porównując ludzi, którzy kodzą w Sublimie, teraz jest pewnie
Mhm.
No mniej.
ułamek procenta, ale tak, ale z tym, co domyślnie oferuje V S Code, który, czy oczywiście JetBrains, który automatycznie dostosowuje się pod Prettiera, pod ustawienia projektu, który e, czyta ESLinty by default um, i wyłapuje błędy TypeScripta, e, ma od razu podpiętego debuggera.
Już dawno nie widziałem.
Te rzeczy my na przykład mamy w planach zrobić po prostu kurs dla ludzi z WebStorma, żeby po prostu pokazać, w jaki sposób ludzie mogą, jak korzystać z edytorów.
Mhm.
Um,
No bo wiesz, no, na koniec dnia to wpływa na produktywność
No pewnie.
tak.
Bardzo, bardzo.
programisty, nie? Bo jakby, wiesz, możesz to samo zrobić, wiesz, ręcznie, a możesz zrobić to za pomocą, wiesz, wspomagaczy, które
Na maksa, no.
Nie?
dostajesz w zasadzie za darmo i jakby z automatu.
Jasne.
I ja myślę, że to jest chyba taki temat, który pokutował przez lata, że te duże I D E były ciężkie i komputery były wolne i de facto, wiesz, szybciej się przeklikał ktoś po tym Sublime szybko niż przechodził przez jakieś rzeczy, ale jakby w tej chwili to, to, to wszystko działa tak szybko, że myślę, że tylko korzystać z dobrodziejstw, które dają te, te bogate środowiska i takie banały jak refactoring jakiejś rzeczy, no przecież to jest już tysiąc razy szybsze i, i jakby bardziej odporne na pomyłki niż próby jakiegoś tam edytowania rzeczy ręcznie gdzieś tam w jakimś
Mhm. Tak.
Ale myślę, że często wyborem jest to, co ty powiedziałeś, czyli rzeczywiście, czy któryś z was, że, że to jest za darmo.
notatniku.
Pierwszy kontakt z jakimkolwiek edytorem dla, dla takiego juniora często zostanie na długo i na zawsze.
Mm. No tak, jak się czymś czuje sprawnie w sumie, no to jakby po co zmieniać, nie?
No właśnie, to jest ten, ten, taka strefa komfortu, nie?
Tak.
Jak kiedyś kodziłem w Eclipsie, to był najgorszy edytor, jaki se...
<laughs> Właśnie chciałem powiedzieć poza Eclipsem, ale... <laughs>
To było...
To, to jest antyprzykład akurat.
Tak, ale to, to było, to było najgorsze, z czym, z czym mogłem ten...
Może, albo w sumie, wiesz co, może dobrze, żeby zacząć od Eclipse'a, bo wtedy dowiesz się, co nie gra i dzięki temu będziesz szukał ulepszeń w tych, tych bo,
Że wszystko inne jest lepsze. Tak.
Tak.
bo też często tak jak ktoś używa V S Code'a, mam wrażenie, że nawet nie zna możliwości, jakie pluginy są dostępne, podczas rekrutacji to widzę i po prostu nie używa nawet te, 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 tych możliwości, nie?
Używaj jak notatnika de facto.
Tak,
No bo
No tak.
tak. To, co jest właśnie fajniejsze w WebStormie, jest to, że by default już masz praktycznie wszystkie pluginy, jakie potrzebujesz.
jakby masz wszystko już jakby.
Mhm.
Trochę Angular React, nie?
No właśnie to samo pomyślałem.
<laughs> Wiesz, masz, masz wszystko w paczce de facto, albo masz pełną swobodę i dobierz sobie to, co lubisz, nie?
Tak.
No, takie dwa różne podejścia.
Coś lekkiego.
Myślę, że tak długo jest okej, jak środowisko, na którym pracujesz, nie stawia ci jakichś tam nie, nie rzucać kłód pod nogi za każdym razem, nie ograniczać się i nie wpływa na wydajność ludzi, którzy
Nie ograniczać się.
Tak, tak.
gdzieś tam dostarczają rzeczy.
Tak. Ale zdecydowanie zgodzę się, że to wpływa na produktywność. I no to jest też rodzaj inwestycji, nie? To, o czym mówiliście, że zazwyczaj ten pierwszy kontakt z edytorem powoduje, że przez wiele lat go wykorzystujemy. To jest pewna inwestycja, nauczenie się wszystkich skrótów, gdzie co możemy znaleźć, jakie pluginy i tak dalej. No musimy trochę czasu zazwyczaj na tym, na to poświęcić, na tym, na tym spędzić. Tutaj tak trochę zamiennie stosowaliśmy edytor i, i I D E, nie? To są też może dwie, no obecnie zacierające się
Mhm.
Mhm.
gdzieś tam rzeczy, ale no mimo wszystko edytor jednak jest dosyć taki leciutki i powinien służyć właściwie tylko do kodowania, jako takiego do pisania kodu, a całe środowisko I D E, no to jest to wsparcie jeszcze wokoło, coś, co powiedziałbym po części rozumie, tak w cudzysłowie, co piszemy, jest nas w stanie wesprzeć w tym, w tym pisaniu.
Mhm.
No i tutaj może warto też z tym rozumieniem zahaczyć o, o temat, który jest ostatnio gdzieś tam się pojawia przynajmniej, czyli różnego typu inteligentne, <laughs> też w cudzysłowie, wsparcie dla pisania, pisania kodu. Stosujecie? Co o tym sądzicie?
Ha. Ja generalnie w moim doświadczeniu nigdy nie miałem em, okazji skorzystać. Wiem, że kilku moich kolegów em, wykupiło jakiś taki e, jakiś plugin do WebStorma, który im z tym pomaga. Em, jest to o tyle fajne, jak próbujemy zrobić jakieś coś jak Emmet, Emmet, gdzie po prostu wpisuję coś, klikam tabulator, uzupełnia mi rzeczy, um, uzupełnić nazwy, uzupełnić jakieś podstawowe konstruk- konstrukcje funkcji, ale w momencie, kiedy e, wydaje mi się, że nikt chyba, który zaczął z tego korzystać, nie będzie do, docelowo robił autouzupełnienia do większych kawałków kodu. I kolejnym elementem, który wiem, że gdzieś się pojawił, to a co, co w takich elementach z prawami autorskimi, które znowu nie w przypadku, gdy uzupełniamy nazwę, no bo to jest, to jest bardzo mały wycinek, ale gdy próbujemy napisać całą funkcję quicksorta i skopiuję, skopiuję czyjeś rozwiązanie, pytanie, pytanie czy nie, czy nie pogwałcamy właśnie tego typu elementów.
Te granice. Mhm.
Ja myślę, że to może być po prostu kolejne jakieś takie rozwinięcie. Nie, nie wiem, czy ludzie z tego korzystają już tak w codziennej pracy, natomiast może być jakaś forma wsparcia, taka jak do tej pory mieliśmy na poziomie samego I D E, czyli był jakiś taki autocomplete bazujący trochę na tym, co było wcześniej w plikach, na podobnych nazwach i tak dalej. To może być jakaś forma rozwinięcia tego, nie? Czyli coś, co, nie wiem, dopisze samo komentarze, bo potrafi wydedukować z funkcji jakby co tam się dzieje, więc to, to trochę usprawni, natomiast nie wyobrażam sobie sytuacji, w której miałoby to pisać kod czy logikę biznesową za programistów i myślę, że to jest po prostu kolejne narzędzie, z którego programiści będą korzystali, ale nie widzę tutaj jakby zagrożenia takiego, o którym się często gdzieś mówi, że to A I wyprze programistów, bo de facto no to jest taka bajka albo pieśń przyszłości, być może do jakichś banalnych rzeczy. To tak samo jak w no-code nie wierzę, tak samo nie wierzę w to, że A I będzie pisało kod za ludzi. Myślę, że człowiek będzie musiał w jakiś sposób tym sterować, natomiast na pewno jest to kolejna forma rozwinięcia, być może jakiejś formy tego, żeby, nie wiem, ta sama rzecz pisana w trzech projektach wyglądała tak samo, żeby nie kopiować, tylko auto uzupełniać pewne funkcjonalności, czy jakieś tam małe funkcje logiczne, czy algorytmy.
Znaczy, ja myślę, że to, to tym miało być od początku.
To do tego się to sprowadzi, nie?
Tak jak w mailu, jak piszesz treść i nagle ci podpowiada na szaro, co tam napisać.
Jakby. Tak, z kontekstu ci tam gdzieś
Tak,
To, to tak samo
wyczytuje i
ale, ale dużo prędzej uwierzyłbym, że ten copilot napisze y, logiczną funkcję, niż napisze logiczny komentarz, <laughs> dobry komentarz.
traktować.
wyciągnie ci rzeczy, a możesz je skorygować, nie? Uważam, że to jest po prostu, wiesz, jakaś kolejna forma autocompleta, która się pojawi w twoim edytorze, nie? Czy to będzie, czy tego użyjesz, czy nie, tak jakby od ciebie zależy jako programisty, ale myślę, że to, to tak może działać po prostu, nie? Natomiast wydaje mi się, że jeżeli by to zostało, e, nie wiem, rozwinięte, wdrożone na jakąś szerszą skalę, to może spowodować, że po prostu będzie mniej błędów logicznych w jakichś takich atomowych, entropicznych funkcjach, które generalnie zazwyczaj sprowadzają się do kopiuj wklej, nie? I, czy algorytmach, których no, nikt nie jest w stanie napisać z głowy wszystkich algorytmów, jakie są, a jeżeli spotkałeś się z tym, kojarzysz, wiesz, jak to zadziałać, jak to opisać, to może to jest jakaś droga do tego typu wspomagaczy.
Pytanie, no jeśli to jest cokolwiek, no to to jest A I, nie? W jakiś, w jakimś sensie, więc no, będzie tak dobre jak te, te dane źródłowe treningowe, na których zostało przetrenowane.
No tak.
I teraz pytanie, czy...
No to akurat Git, GitHub ma duże pole do przerycia, więc jakby pytanie, na ile to będzie dobre, nie?
No tak, no ale to jakby duże pole, czy, czy właśnie to jest tam poprawne jakościowe, nie?
Jakościowe. Tak.
Oczywiście pewnie dochodzi do tego kwestia, że trzeba były to rzeczywiście napisać tutaj w tej sytuacji testy, nie? Ale e, no on też potrafi generować testy, <laughs> więc to pytanie, jak to temu ufać, nie?
No właśnie.
No.
Napiszę bzdurę, sam ją przetestuje i powie ci, że jest okej. Więc jakby myślę, że to jest ryzyko. Na, na pewno pewnie, nie wiem, czy się zgodzicie, ale ja widzę, że to może być jakieś zagrożenie dla osób mniej doświadczonych, że będą za bardzo na tym polegały albo będą starały się na tym polegać, bo wydaje mi się, że każdy kawałek napisanego kodu samodzielnie, nawet jeżeli on jest błędny albo, nie wiem, można go napisać lepiej, jest jakąś tam formą nauki, a to jest takie trochę stackowe kopiowanie, ale nie wprost jakby, nie? Tylko na poziomie...
Na, na stacku masz chociaż pewne elementy, tak, pewne elementy, które pozwalają ci ocenić, czy to ma y, sens, czy nie ma, nawet jeżeli nie tak.
No tak, bo na tym polegasz de facto na czymś i...
Tak, a tutaj, a tutaj dostajesz kawałek kodu i nie wiesz, czy tak.
Mm. Czyli mieszane uczucia w sumie, nie wiemy, czy to...
No ja mam mieszane uczucia, no właśnie, bo dla mnie to takie jest trochę rozwiązywanie nie problemu, bo jakby ja jako programista najmniejszym moim problemem jest to, czy ja akurat napiszę parę tam znaków, czy nie napiszę, bo główna część mojego programowania jest w zastanawianiu się, co, ten, co ta funkcja powinna zrobić, jak powinna zostać zaprojektowana architektonicznie, tego za mnie nie rozwiąże, nie?
Tak.
Copilot jakby wstawi mi jakąś funkcję, no ale do sortowania funkcje są gotowe, to sobie mogę bibliotekę zainstalować najczęściej, albo użyć Ramdy do tego.
Jest. Tak, dokładnie. Dokładnie, czyli Takie troszeczkę quality of life jest ok, ale do czegokolwiek więcej niż autouzupełnienia nazwy propertiesa, ja nie.
Chyba nie. I to jeszcze jak ci się auto uzupełni, to jeszcze trzy razy trzeba spojrzeć, czy na pewno wierzysz mu, nie?
To jest to, co chciałbyś, żeby to zrobiło.
Tak.
Mhm.
Także być może jakaś pieśń przyszłości, ale nie wiem, czy na dzień dzisiejszy.
Znaczy ja, ja myślę, że na pewno, nie? W sytuacji, w której ja sobie jestem w stanie wyobrazić narzędzie, które napisze jakąś nazwę funkcji i, i ją dla mnie zaimplementuje, ale y, to będą naprawdę jakieś bardzo rzadkie sytuacje. I to właśnie ja mam taki problem z takimi narzędziami, które są rzadko przydatne. To jest to, że my jako ludzie mamy jakąś tam ograniczoną liczbę narzędzi, które potrafimy pamiętać. Nie, pomyślcie sobie apki na telefonie, nie? Ciągle się łapiecie na pewno na tym, że ja mam taką apkę na telefonie, skąd ona się wzięła? I trochę tutaj, nie? Że, że rzadko tego używam, to będę zapominał, że to istnieje w ogóle, nie? Że, że cokolwiek ja do tego to potrzebuję. No ale, ale
Znaczy, wiesz, pewnie może jakąś tam zmianą byłoby to, gdyby nagle się to pojawiło w edytorach jako opcja po prostu, nie? Jakiś tam, wiesz, check po prostu, czy by default włączony i pewnie tak długo jakby ci to nie denerwowało, byś z tego korzystał, ale by to było mniej oczywiste, to może wtedy, nie wiem.
no, tak. Ja bym tylko dodał gwiazdkę, że ja nie mam za dużo doświadczenia, jedyne co to doceniam ten potencjał memowy, więc <laughs> funkcja zwróć najlepszy framework, czy najgorszy framework. Ten.
Tak, tak. Znaczy, wiadomo, no, powiedziałbym, że to nie jest religia, to jest jakiś tam rodzaj narzędzia.
<laughs>
W pewnych zastosowaniach może się sprawdzić, w pewnych nie. Dopóki traktujemy to jako narzędzie, a nie jako rewolucję, to wydaje mi się, że jesteśmy bezpieczni.
Mhm.